Hej, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA Vice City, więc dzisiaj polecimy sobie dzisiaj z wątkiem Malibu, żeby go kontynuować. Mamy 205 tysięcy, więc no dobry coś z tego kasą zrobić. Więc tutaj idziemy oczywiście na misję strzelec. Lećmy od razu na miejsce, żeby tam się dostać. I wykonam sobie misję strzelec. Oczywiście zrobię cięcie i się będziemy, jak już dotrzemy na strzelnicę. Jesteśmy już na miejscu, więc idziemy. A się rifle range. Standardowo oczywiście kody. Chciałem zrobić, tylko to chciałem zrobić, pyk. W sumie co, zrobiłem sobie all cheat activated. Activated, activated, weapon activated, activated, activated. Activated, dawaj, dawaj. On off, activated, nie, deactivated, dawaj, deactivated, dawaj, deactivated. Się skupię się na strzelaniu, żeby nie gadać nic. Po prostu tej misji. I lecimy.
I zrobię cięcie i się widzimy za moment. Witam was z powrotem, ponieważ musiałem skupić się na strzelaniu i udało się tę misję wykonać dzisiaj oczywiście. Tą misję z główną. Kończyliśmy tą misję oczywiście naszego w tym naszego klubu Malibu, więc no dzisiaj mamy już tą misję ukończoną, więc trzeba teraz zrobić jeszcze misję, to główną jeszcze misję zrobić jeszcze. Pójdziemy się na strzelnicę, pokazać to jeszcze strzelanie na tę odległość nawet, no. Czekamy teraz na rozpoczęcie misji. Oczywiście postaram się nic nie mówić, tylko strzelać. Więc lecimy.
Dwa, udało się, celność, celnością, celnością, celnością i 22, 22, 22, 22, celnością, no 30, 30, 30, 30, na 30, nawet 30, nawet 30, nawet 30, nawet, no. No i mamy oczywiście misję ukończoną, więc możemy to wejść teraz sobie teraz do Ammunition i może PM, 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 PM. Spas dużo, spasa dużo, den czwórki, den czwórkę, dawaj den czwórkę nawet. Snajperka jeszcze, snajperka, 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 snajpera, snajpera nawet, ale to Givera. No, to myślę sobie, czy nie wykonam sobie to później misję, te misję, misję wymuszenie później nawet misję. Pyk, pyk. To jest to mi, to jest to mi. Pyk. To jest miejsce parkowania, myślę, to jest miejsce parkowania dalej, no. Myślę, że tutaj sekundy, to tylko misję dla lufistów może, nie wiem, no.
Może do Ocean View i polecimy sobie z pierwszą misją taką poboczną, więc nawet to gierkę lecimy z misją poboczną nawet, no. Misją to jest pięcioma misjami, to cztery misje, polecimy sobie cztery misje dzisiaj, cztery misje nawet, no. Lecimy dalej. Z Ocean Drive, oczywiście Ocean Drive, więc mamy tutaj hajsu dużo nawet, no. Warto było misję poboczną robić, ponieważ misją pobocznym, dzięki tym misjom pobocznym, takim jak Pizza Boy, zyskaliśmy więcej niż 50 tysięcy dolarów, więc nawet tutaj nawet karetka, tutaj nawet misja karetki się sprawdza nawet, no. Pójdziemy sobie dzisiaj na to pierwszą misję taką z fabuły do głównej nawet, no. Myślę, to tyle w tej części. Witam was w drugiej części materiału i lecimy od misji Roadkill, czyli misja, czyli do stacji pizzy, więc mamy zabić gościa, który tam trzeba pizzę, więc mamy gościa zaciukać, tak? Akurat mam misję, łatwą misję. Pyk, gościa, 10 gości motocykla, pyk. Gość skuterka, gość skuterka, gość skuterka, gość skuterka, pyk. To tyle. Misja ukończona, jedziemy dalej, no. Pyk. Tutaj teraz czekamy na telefon kolejny, pyk. Co? To Malibu, pach, pyk. Tutaj tą grę, pyk. Sobie tą grę, zapiszę sobie tą grę, pyk. Nie czekać, nie czekać na to, aż się. O właśnie, telefon, dzwonię, telefon, dzwonię, dzwonię, dzwonię do kolejny telefon do Vice Point. Się udać teraz na kolejną misję, więc lecimy teraz szybko. Oczywiście nie rancherem. Tylko jakimś kogoś papryczką nawet, no. Może Banshee, nie chcę tego auta, pyk. Gdzie Banshee, nawet Banshee, sportowa bryka. Gdzie w dwóch częściach ukończyłem materiał, w dwie części ukończyliśmy grę. Lecimy z Waste the Wife, misja kolejna, pyk. Tutaj, lecimy teraz, tutaj, lecimy teraz, tutaj, teraz, pyk. Mamy zabić panią Dawson, pyk, nie wracając. To nie może oczywiście być oczywiście misja, to nie może oczywiście być misja, zabicie panią Dawson z broni, ponieważ tutaj broni nie będziemy używać, ponieważ tutaj broń nie będzie zdatna nawet, no. Tutaj broń nie będzie potrzebna zabić panią Dawson, pyk.
Pyk. Oczywiście tutaj to, że nasza bryka jest tutaj niezniszczalna nawet, no. Oczywiście pyk. Pan nie pomoże, panie Dawson. Niech ci kochana nie pomoże i ty piękny. Ci piękny, pomoże piękna, ci piękny, panie piękny. Po misji, więc no. Ta misja była o tyle prosta, że wykonaliśmy tę misję no w niecałą minutę, więc możemy pojechać sobie zaraz na kolejną misję do pana Czarnego, czyli myślę Mistera Blacka, który nam będzie zlecał trzecią misję dzisiejszą, więc no. O właśnie, widzicie to? Pyk. Będę kolejny telefon teraz, pyk. Pyk. Już. Tą gierkę, pyk. Oczywiście nie tutaj, roadkill, kill. Teraz na trzecie zadanie, oczywiście tymi. Oczywiście nawet no. Ta misja powinna być prosta, więc tutaj na pewno tutaj o tym, no, ta misja będzie prostsza, więc tutaj chyba wykonam sobie dzisiaj tutaj te trzy misje dzisiaj nawet, no trzy misje dzisiaj pociągniemy, więc no.
Ponieważ nie lubię takich materiałów, takich dłuższych materiałów, ponieważ oczywiście ten odcinek 12, 13 połączę w jeden, żeby po prostu nie tracić czasu na to, więc lecimy z kolejną misją Autokide. Misja oczywiście u Mistera Blacka, więc nawet tutaj myślę, że tutaj wykonamy tę misję spokojnie, pyk. Nawet no. Razu po broń, pyk. Są od razu po snajperkę, więc nawet no, myślę, że ten motocykl nam się przyda. Mike Griffin, tak? A miałem MK, potem łatwo, MK łatwo. Z MK nawet, no. Więc warto byłoby MK wziąć nawet, no. Więc warto do misji MK wziąć, ponieważ MK jest prawda się, MK się lepiej MK niż SMG, niż Kruger. Czy snajperka nawet MK. Pyk. Teraz diktator, pyk. Cykla kurwa wyjść. Gościu stąd, gościu swoją bryczką. Motocyklem, bo ja wezmę brykę swoją, pyk. Nie, to tutaj czasu, tutaj czasem, to nie będziemy to czasu marnować, więc warto czego zrobić, warto z tą szybką misją, warto z tą misją trzeba się uporać, żeby to nie mieć problemów nawet, no. To zrobić tego gościa, zrobić tego Dickatonera zabić, okej, no. Pamiętam tę drogę z Vice City Stories, jak robiliśmy misję tą z narkotykami od Gonzaleza, no. Z narkotykami do Gonzaleza. Prościej zabijając gościa snajperki nawet, no. Pyk. Na dach nawet, na dach, pyk, na dach, na maskę. Weź sobie na machę, na machę gościa, na machę gościa. Gościa nawet, no, pyk. Snajperkę, pyk. Idziemy gościa zabić, tak? Gościa. Się nas zauważył, więc musimy gościa zaciukać szybko z Uzika, pyk. Jeszcze SMG, więc gościa musimy z SMG zaciukać. Szybko, no. Proszę, gościowi, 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 nawet gościowi. To co? O, gościowi, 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 jeszcze koła, pyk. Całkiem nieźle, zabiliśmy tutaj oczywiście tego Dickatonera, więc będziemy teraz zabić Marka Hammonda i Franco Cartera teraz, zaraz zadziukać, no.
Kurczę, tam tego, że tylko tego mało i tyle i misja wykonana nawet, no. Pyk. Tyle, że ta bryczka bardziej sprawia się lepiej niż samochód, ponieważ no ta bryczka wytrzymała już wszystkie misje poboczne u pana Czarnego, wytrzymała misję u pana Czarnego, więc Mistera Blacka wykonała, wytrzymała ta bryczka sporo kul nawet, no pyk. Policja oczywiście teraz tak, teraz tak i teraz tak. Spokojnie, podejmiemy sobie spokojnie, nie będziemy podchodzić, nie będziemy podchodzić się, zabijemy gościa na odległość. Pyk. Zabity na spokojnie, pan oczywiście, pan Cruising of Washington Beach. Ostatnim gościem będzie ciężej nawet. Ten czwarty gość będzie być pięciu, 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 pięciu. Mamy zabicia sześciu, więc zabicia sześciu aż, czyli tak sześciu zabicia, więc tutaj nawet tutaj Franco Carter i Mark Hammond raczej będą ciężej. Będą raczej przeciwnikami trudniejszymi nawet, no. Może nawet i nie będą trudniejsi, ponieważ mamy też Mołotowa, więc nawet. Tylko wejść tutaj, zejść, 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 tutaj, teraz, zejść, teraz, tutaj, zejść, teraz, pyk. Teraz ładnie pyk, okej. Okay. Dobra, dobra. Okej, dobra, pyk. Myślę, że Mołotow, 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 pyk. Będzie łódź, pyk. Będzie łódź, pyk, łódź, pyk. Koniec, misja wykonana nawet. No jeszcze nie koniec, bo to jeszcze koniec, bo teraz Ocean View musimy kierować się teraz i Charlie'ego Dixona załatwić, bo będę jechał, tak? To mamy oczywiście miniguna, więc miniguna nie mamy, nie mamy miniguna nawet, no. A mamy Mołotowa, więc Mołotow. O. Nie jest, to nie będzie tego jechał. Oczywiście nawet tutaj gość jechał nawet, no. Gość nas nie zauważył, czekamy na gościa. Nie zauważył, dobra, no. No. Cel nas nie może zauważyć, ponieważ no, uciekł cel nam.
Okej. Do celu, dobra, nie się do celu, okej, nie się do celu, okej. Do celu, dobra, pyk. Okej. Załatwiony cel, okej, no. Jebut. Są załatwione, czyli mamy cel, kolejny cel, załatwiony kolejny cel, okej, dawaj, no. Sądzę, że ten odcinek będzie dość długi, więc będę robił cięcia, żebyście nie musieli oglądać takiego materiału nawet, no. Oczywiście zapisujemy grę, oczywiście. A jeszcze nie, jeszcze telefon jeszcze no, do lotniska, więc oczywiście tak, pyk, zapisujemy grę sobie oczywiście po. I kończymy na dzisiaj. Dzięki za uwagę i się widzimy na odcinku następnym. Cześć!